W propagandzie Instytutu Pamięci Narodowej Polski Ludowej nie było. Była sowiecka okupacja. To kłamstwo. To nie nad Tamizą czy nad Potomakiem, ale nad Odrą i Wisłą było państwo polskie. Niedoskonałe, ale jedyne, jakie mieliśmy. Państwo, które wielkim wysiłkiem całego narodu podnieśliśmy z wojennych zniszczeń. Odbudowaliśmy fabryki, szkoły, teatry. Dokonaliśmy wielkiego cywilizacyjnego skoku. Poza ciemnymi stronami PRL miał niekwestionowane dokonania. Dzisiaj Polska Ludowa zasługuje na prawdę, a my zasługujemy na prawdę o Polsce Ludowej. Zapraszam Państwa na konferencję Blaski i Cienie PRL. Spotykamy się w Katowicach 25 stycznia. Nie może Was tam zabraknąć. Do zobaczenia.